Ratchet pewnie ma wszystko pod kontrolą.
To jest ocean.
Całkiem fajny, nie? Pomyśl! Kiedy załatwimy sprawę i ocalimy wymiar, będziesz mogła zwiedzić cały wszechświat.
Dlaczego nie boisz się przyszłości? I tego, co nieznane?
Czasem też... Pytałaś mnie na Sawali, czy chcę odnaleźć rodzinę. Przez długi czas chciałem. Nawet nie wiesz jak bardzo, ale im bardziej się do niej zbliżałem... Co jeśli mnie rozczarują? A jeśli to ja nie spełnię ich oczekiwań? Po prostu... Mniejsza z tym. Dolecieliśmy.
Na stacji Kedaro imperator prowadzi tajne badania. Ma tu jedyną rubionową kuźnię, w której da się zbudować wymiaromat.
Czyli to nasza jedyna szansa. Dobrze wiedzieć.
Chwała imperatorowi! Przyszła dostawa kostek proteinowych.
Nie, to będzie trąba! Chwała im! Winda jedzie w dół.
Oby to nie była jedyna droga na stację.
Obezwładniającą mocą!
Przy tej blokadzie nie wejdziemy głównymi drzwiami.
Rozejrzymy się. Musi być inne wejście.
Co to za hałas, przyjaciele?
Już otwarte, moi drodzy! Zapraszamy na zakupy! Mam broń, która mrozi krew w żyłach.
Zrobiło się.
Nie! Nie! To soplownica! Strzelaj z niej do wrogów, by przemieniać ich w twarde bryły lodu! Patrz, jak się ślizgają całkiem bezbronni! <laughs> Mocniej obrywają i głupio wyglądają!
Przykro mi, żadnych nowych opcji. Polecaj nas znajomym.
O, to blizon. Służy do magazynowania energii. Tylko czemu wiedziałam? Blizon musiał wchłonąć nadmiar energii uwolnionej przez ten chaos. Trafiliśmy do innego wymiaru.
Opuszczonego wymiaru, sądząc po wyglądzie. Przyjechała winda.
Wiesz, Ratchet, ja też nigdy nie poznałam swojej rodziny. Chyba że liczy się imperator. Jeśli tak, to nie mogłam trafić gorzej.
Pewnie masz rację, ale nawet jeśli Lombaksy okażą się wspaniałą rodziną, to mogą być mną rozczarowane.
Dlaczego? Jesteś bohaterem.
Może i dołożyłem paru łotrom, ale one wynalazły tyle wspaniałych rzeczy.
Jesteś zbyt skromny.
Może w moim wymiarze mam całkiem dobre życie i nie chcę ryzykować. A propos ryzyka, jeśli w tym wymiarze istnieje stacja Kedaro, to myślisz, że Rubionowa Kuźnia też?
Pewnie tak, ale wszystko jest tu w takim stanie, że może nie działać.
To może znajdźmy więcej blizonu i wróćmy do poprzedniego wymiaru. A! Czy to ameboid? Mam cię!
To był ameboid! A wyłażą z... Rady są wszędzie!
Nie daj mnie zjeść! Strzelaj dalej, bo nas pokonają! To już wszystkie?
Powiedzmy, że... Być może?
Kolejne!
Chyba ameboidy rozmnażają się w każdym wymiarze!
Słyszę, jak burczy im w brzuchach.
Zamknięte. Chodźmy dalej.
Bolci! Wybacz, przepraszam, pomyliłem cię z kimś. No, skucha. <laughs>
Nic mu nie jest.
Jestem Ratchet.
O, wspaniale! Cześć, Ratchet. Szukałeś mnie? Oby tak było. O, mogę ci mówić Chet?
Nie. I nie. <laughs> Słuchaj, poszukuję Blizonu.
Oho, mogę ci pomóc, ale zgubiłem w tej wodzie ramię dostępu. Trzeba ją wypompować, ale jak?
Spokojnie. Zajmę się tym.
Jeśli to pomieszczenie jest często zalewane, terminal pompy powinien być gdzieś wysoko.
Hej, Ratchet. Nie pytałeś, ale jestem śmieciobot. Jakbyś był ciekaw. Ja jestem.
Miło cię poznać, śmieciobocie. To jest Kit.
Cześć!
Staramy się dostać do innego wymiaru, żeby użyć rubionowej kuźni.
O, mamy tu taką. Niestety od dawna nie działa. Robiła przezabawne kwadraty.
A, moje ulubione ramię! Tędy!
Czyli to ramię dostępu służy jako klucz?
Jeśli przez klucz rozumiesz łatwe i bezpieczne wciskanie guzików, to tak.
Co?
Ale Blizon, ho, ho, jest winda, która zawiezie nas do jednego z tych cudownie błyszczących kryształów.
Co to było?
To jest Volt, mój najlepszy kumpel. Czasem próbuje mnie zabić, ale za to potrafi słuchać.
Próbuję cię zabić?
Jak też się z nim zaprzyjaźnisz, to możesz go nazywać Wolcik, albo Voltini, albo W, ale czadowa ksywka. Widzicie? Winda! Ha! Teraz tylko wcisnę guzik starym ramieniem dostępu. Nie, nie! Moje ramię dostępu nie działa! To już tylko zwykłe ramię! Co to za szaleństwo? Musimy je tylko jakoś łączyć.
Zaraz się tym zajmiemy.
Zostanę i będę was obserwował.
Ratchet! Ten duży! Ten duży!
Gotowe!
Racetti, może chodź już powoli do tej windy, albo szybko! Brawo! Totalnie! O, Volt nigdy nie był taki skory do zabawy.
Chcę się bawić?
Zwykle wałęsa się tylko po stacji i zajmuje się swoimi sprawami, ale teraz wyraźnie was goni. Jestem zazdrosny. Jest! Mój ulubiony blizon na całej stacji! Uwielbiam to, jak się mieni, kiedy patrzy się na niego przez 6 godzin.
To chyba pora się pożegnać. <laughs> Dzięki za pomoc.
Była przyjemność, Rara.
Z innego wymiaru?
Tak, bardzo śmieszne.
Kuźnia powinna być przed nami.
A ty co tu robisz?
To śmieszna historia.
Nie z tobą rozmawiam.
To mnie pytałeś?
Mamy blokadę. Jak ty i twój wierzchowiec tu weszliście?
Ja prowadzę tu inspekcję. Oceniam biel i czerwień, bo jestem dekoratorką wnętrz pierwszej klasy. Imperator prosił o zmianę wystroju, żeby zrobić wam niespodziankę. Nie zrobi. Przez ciebie.
Nigdy bym mu się nie sprzeciwił. Proszę, wejdźcie. Moje banki pamięci są już wyczyszczone.
Dobra robota, dekoratorko. Co dalej?
Wzbudzimy mniej podejrzeń, jeśli pogadamy z badaczami. Albo możemy iść do panelu sterowania i stworzyć wymiaromat.
Panel sterowania jest chyba na tamtej platformie.
Wgrałam schemat.
To do dzieła. Aha. Dobra.
Improwizujesz?
Pff, przestań.
Dlaczego nie włączyłeś głównego zasilania? Nie widzisz wielkiego zielonego przycisku?
A, przeprowadzamy test. Zobaczmy. Tak, wszystko psuje się zgodnie z planem.
Zmiatajmy stąd.
Brać tych szarlatanów!
Witajcie, intruzi! Zaprowadzimy was do skrzydła biologiczne.
Czemu kuźnia nie działała?
Może miała zbyt mało mocy. Ten drugi przycisk był jakiś dziwny.
Miałeś nie improwizować.
Nie improwizuję, po prostu się domyślam. Wszędzie ochrona! Musimy zwiewać!
A co z wymiaromatem?
Coś się wymyśli!
Nie wolno ci mieć
Dekoratorzy wnętrz? Jak można było się nabrać na coś tak? Przecież nie mieli nawet licencji! Mogę natychmiast znaleźć mi tego Lombaxa, jeśli jeszcze bardziej popsujecie wyrzucę was wszystkich do kuźni i zrobię sobie piękny nowy kubek.
Ech, zaraz zleci się ich więcej. Musimy stąd jakoś zwiać.
Może użyjmy Blizonu?
Dobra myśl! Nie mam nic przeciwko wymiarowi pełnemu potworów. Blizon! Możemy uciec!
Widzę intruzów!
Dobra!
Haha! Teraz mamy ich! Się wyznać! Grawitacja na tym kurwy! Zaraz!
To był ostatni, prawda?
Co teraz zrobimy? To była jedyna rubionowa kuźnia zdolna stworzyć wymiaromat.
W tym wymiarze też jest kuźnia. Może uda nam się ją uruchomić.